Ostatni rok był chyba najtrudniejszy i najdziwniejszy ze wszystkich dotychczasowych w mojej karierze. Pandemia pokrzyżowała bardzo mocno moje plany. Starałam się zachować jakąkolwiek aktywność fizyczną i z niecierpliwością czekam na dalsze informacje i na to, aż wszystko w końcu wróci do normy. Ty też zaszczep w sobie troskę.
Jak wpłynęła na mnie pandemia? Negatywnie. Wiele niewiadomych. Musiałyśmy przedwcześnie zakończyć sezon i miałyśmy możliwości pożegnać się z kibicami. I w tym czasie tak naprawdę uzmysłowiłyśmy sobie, że, że bez nich jest bardzo ciężko, jak ważną rolę pełnią kibice dla drużyny, jak potrafią nas zmobilizować i dopingować w momencie, kiedy przegrywamy i jak potrafią nas unosić dalej na euforii, radości zwycięstwa. Dlatego bardzo nam, nam ich brakuje w tym sezonie. A co zrobię, jak pandemia się skończy? Pojadę do babci i dziadka na lody. Ty też zaszczep w sobie pasję.
My, profesjonalni sportowcy, gramy dla kibiców. Ja nie mogę się już doczekać, kiedy kibice do nas wrócą i będą cieszyć się z wygranych, a w trudnych momentach wspierać nas dopingiem. Każdy z Was na pewno za czymś tęskni, czy to spotkanie z bliskimi, czy wyjście ze znajomymi do restauracji. Ty też zaszczep w sobie odwagę.
Pandemia koronawirusa przedwcześnie zakończyła nam sezon, ale dzięki temu mogłem więcej czasu spędzić z rodziną, oddać się sztuce kulinarnej czy przeczytać wiele, wiele książek. Teraz brakuje nam Was, Waszego dopingu i Waszego wsparcia podczas meczów. Ty też zaszczep w sobie sportowe emocje.
Izolacja podczas pandemii nie była czymś łatwym, ale z takich pozytywnych rzeczy pamiętam to, że mogłem spędzić więcej czasu z moją rodziną, pobawić się z córką. Oczywiście ważne też było dla mnie to, żeby pozostać w ruchu. Ćwiczyłem w domu, jak można było wychodzić, to biegałem po lesie. Ty też zaszczep w sobie ruch.
Poprzedni rok był dla nas wszystkich bardzo ciężki. Dla nas, sportowców, łączyło się to z brakiem zawodów, z samotnymi treningami, odosobnieniem od całej drużyny. Brakuje nam rywalizacji, brakuje nam energii i siły, która płynie z tysięcy gardeł na finiszowych metrach. Chcemy wrócić do normalności. Ty też zaszczep w sobie odpowiedzialność.
Najbardziej tęsknię za rzeczami, których do tej pory nie doceniałam. Chciałabym wyjść z domu bez maseczki, bez obawy o zdrowie moje i moich bliskich. Chciałabym, żeby wszyscy przestrzegali restrykcji, bo tylko od nas zależy, ile to jeszcze będzie trwało. Ty też zaszczep w sobie troskę.
Za czym najbardziej tęsknię? Za kibicami. To ich właśnie brakuje nam w tych najcięższych momentach meczu. Podczas pandemii byliśmy zmuszeni do samodzielnego trenowania i najbardziej brakowało nam koleżanek z zespołu. W czasie izolacji miałam dużo czasu na to, żeby spróbować nowych, ciekawych rzeczy. Nauczyłam się żonglować. Ty też zaszczep w sobie pasję.
Podczas pandemii wszyscy zostaliśmy zamknięci w domach. Jak wiadomo, dla sportowca nie jest to naturalne środowisko. Czekamy na pełne hale i na wasz doping. Ty też zaszczep w sobie ruch.
Na początku lockdownu wszyscy zaczęli trenować w domu. Treningi były nudne i samotne. Brakowało nam ścigania się i rywalizowania. Gdy pojawiła się możliwość rywalizacji, zaczęły się pierwsze zawody, byliśmy szczęśliwi. Chcemy wrócić do normalności. Ty też zaszczep w sobie odpowiedzialność.
Sytuacja pandemiczna sprawiła, że sezon został przerwany. W związku z obostrzeniami, które zostały wprowadzone, o braku kibiców, mecze przejęły charakter treningów. Przez co nie byłam w stanie odczuć emocji związanych z widowiskiem sportowym. Ty też zaszczep w sobie odwagę.
Pandemia koronawirusa wpłynęła również na nas, jako na sportowców. Zakończyliśmy przedwcześnie sezon i ta przerwa między rozgrywkami była bardzo długa. Z utęsknieniem czekaliśmy na powrót na parkiety. Teraz cieszymy się z tego, że możemy grać, jednak bez Was, bez kibiców to nie to samo. Także i Ty zaszczep w sobie sportowe emocje.